Ten koń również zajął swoje miejsce. Uwaga. I konie ruszyły. Niezły start. Ostatni ruszył Nerio. A tam trwa walka o prowadzenie między Aviatorem a Rimigliano. Rimigliano, Awat, blisko niego Avi-, Aviator. Dalej na trzeciej pozycji galopuje Nerio. Tuż obok niego Głębina i stawkę zamyka Finiszowa. Do celownika tysiąc dwieście metrów. Rimigliano już zdecydowanie ucieka rywalom. Ma przewagę kilku długości. Na drugiej pozycji galopuje, galopuje Aviator. Na trzeciej tam jest Nerio. Dalej Finiszowa. Na ostatnie miejsce spadła Głębina. Rimigliano ucieka na zakręcie. Rimigliano próbuje gonić go Aviator. Tam jest także Finiszowa. Troszeczkę stawka się rozciągnęła. Ostatnia Głębina. Nieco zmalała przewagę Rimigliano, ale on jeszcze wyjdzie pierwszy na prostą. On wyprowadzi na prostą. Rimigliano, blisko niego Aviator, jest tam także Nerio. Polem rozpoczyna finisz Finiszowa. Rimigliano wydaje się troszeczkę słabnąć. Polem Finiszowa broni się Aviator i także Nerio. Aviator, Aviator w tej chwili, Finiszowa, Nerio, te trzy konie. Aviator ucieka przy kanacie, polem rozpędza się Finiszowa. Aviator, Finiszowa, Nerio, te trzy konie. Aviator sto metrów przed celownikiem ma zdecydowaną przewagę i tego biegu już nie przegra. Wygrywa Aviator, druga będzie Finiszowa, tuż blisko niej Nerio, czwarty Rimigliano, ostatnia Głębina.